Witam Was w kolejnym filmiku. Jak widzicie, Majeczka bawi się tutaj już. Śwince już też dałam śniadanko. Dzisiaj dałam jej suszki, ziółka i sobie zajada. Zuzia też już wstała. Na chwilę ją wyciągnęłam z terrarium. I tutaj idzie już do nas. Mam nadzieję, że nie ugryzie Majeczkę w ogonek. I oczywiście razem z moim całym zwierzyńcem serdecznie Was zapraszam do dalszego oglądania. Maja, uważaj, bo Zuzia cię ugryzie. Orzeszek widzę, że też wstaje, także wszystkie zwierzaki o tej samej porze właściwie wstają. Dzisiaj tak się zgrały. Chrucio jeszcze widzę, że tylko śpi. A teraz będę dawać jeść śwince kukurydzę i seler naciowy. Dzisiaj dla świnki, jak widzieliście, przygotowałam kukurydzę i seler naciowy. Melcia tutaj dopiero się wybudza, bo sobie spała. Zobaczymy, czy jej posmakuje, bo kukurydzę pierwszy raz będzie jadła. A i zauważcie, że Mela nie ma legowiska, ale to dlatego, że jest ona w praniu. Postanowiłam, że dzisiaj jej upiorę. Najpierw wzięła sobie kukurydzę. A jak w tle słyszycie takie chrupanie, to Zuzia. Bo ona też w tym momencie akurat sobie je. No Zuzia tu właśnie kończy jeść dynię. Dlatego w tle słyszycie chrupanie Zuzi. Chociaż nie wiem, czy to słychać na kamerze. Czy było słychać? Jak kukurydza posmakowała Meli. Tak, dobra Melcia. Jak sobie ładnie tutaj obgryzła.
Oczywiście dla chomiczków również przygotowałam. Tak, świnka, tym razem dla chomiczków. Ty masz tam miseczkę. I orzeszek i chrupek również dostaną kukurydzę i seler naciowy dzisiaj. A orzeszek śpi, widzicie? O, tu mam dla niego pyszne jedzonko. Pewnie przyjdzie zjeść. Jeszcze takie oczy mam przymknięte, ale już idzie jeść. Od razu za kukurydzę się wziął. Chrupcie też śpi. Ale może wstanie, jak poczuje jedzenie. I tak chrupek oczywiście również wstał, jak poczuł kukurydzę. Wszystkim gryzoniom, jak widać, kukurydza posmakowała. Chociaż ogólnie kukurydza nie jest zalecana, żeby to podawać często, ale od czasu do czasu można. Wyciągnęłam z klatki Melę. I tutaj dałam jej kukurydzę, jakby chciała sobie zjeść. Oraz kulę smakulę, w której są płatki grochu, bo Mela bardzo lubi płatki grochu. W ogóle chciałabym jej kupić takie osobne płatki, bo tak to właśnie z karmy jej wyciągam. Jakby Mela chciała, to może tutaj sobie spróbować wyciągnąć. I będzie miała wybieg. Zobaczymy, czy załapie, co chodzi w kuli smakuli. Melcia, poprosisz o łapki w górę? Mela, poproś. No, troszkę wyżej. Dobrze, ładnie. Znowu wykorzystujemy, że jest ładna pogoda i wyszłyśmy na spacer. Tym razem już w powiększonym składzie, bo dzisiaj idę na spacer z Soniusią, jak widzicie, z moją siostrą i z Mają jak zawsze. Tylko że Maja jest, już wam ją pokazuję, tam, a już do nas idzie. Ja bardzo lubię takie jesienne spacerki. Oczywiście pod warunkiem, że jest taka piękna pogoda jak ostatnio.
Bo ostatnio rzeczywiście bardzo fajnie się spaceruje. Nie ma deszczu, jest ciepło. A taka jesień jak dla mnie mogłaby być. Przynajmniej jeśli chodzi o spacery. Bo też by mi tak bardzo nie przeszkadzało, gdyby nie to, że właśnie nie mogę wtedy wyjść na spacer. I spójrzcie, jakie wyszły chmury. Ukazały się przed nami. Mam nadzieję, że to nie chmury deszczowe. A teraz na chwilę słońce zaszło za chmury. Idziemy w cieniu. I na Soni jest babie lato. A co wam pokażę? Przyczepiło się do Soniusi. Czekaj, Sonia, zdejmę ci. Nie no, może nie będzie deszczu. Tylko chmury są. A my wybraliśmy się dzisiaj naprawdę bardzo daleko na długi spacerek. Bo idziemy nad rzekę w tą stronę, gdzie rzeczywiście taki jest dość duży odcinek drogi do pokonania. A Maja nas zostawiła, idzie w ogóle swoją drogą. A my tu idziemy tą dróżką z kamieniami. A Maja postanowiła iść tamtędy. Tam ma ciekawsze zapaszki. Co tam takiego leży?
Nie wiem, jakieś taki słup.
Ale człowiek czy rzecz?
Nie wiem.
Maja poszła za krzaka i nie widać. No, tutaj jest Majeczka. Gdzie ty idziesz?
Nie wiem, trawą może.
Tamtędy?
Mało łapy w kamieniach.
A powiem wam też, że Sonia od jakiegoś czasu ma trochę problemy z łapkami. Ma, jakby to powiedzieć, skurcze łapek. Nie wiem, czy jej się zaczynają jakieś problemy z stawami, czy to są jakieś problemy reumatyczne. Ale ciężko jest mi na razie to stwierdzić. No, znaczy Sonia została tu jakieś chusteczki brudne.
Nie, to było jakieś coś wyrzucone. Tapczan? Łóżko wyrzucone na łąkach. Ale całe już potargane tam. Widzicie? I nawet teraz na spacerku, jak szliśmy z Sonią, to ona się tak zatrzymała i nie chciała przez chwilę iść. Bo chyba miała problem z tymi łapkami. Nie wiem, to jest tak jakby jej przez chwilę drętwiały, czy taki skurcz miała. I ona wtedy na przykład staje i podnosi łapkę i nie może iść. O, i od razu możemy tutaj sobie podziwiać, jak już ładnie. Jakie ładne są kolorowe liście. Tutaj takie czerwone, nawet takie mocno czerwone. Maja ciągle chce tam wchodzić, nie wiem, czy ona do rzeki, czy ona czuje jakieś kaczki tam. Ale na razie Sonia idzie już w porządku, tak przez chwilę miała chyba ten skurcz, bo zaraz jej przeszło i już normalnie idzie. Więc nie wiem właściwie. Tu mamy żółte liście. Bo my zeszłyśmy z tej dróżki, którą szłyśmy, tam widzicie, jest ta droga. I tamtędy szłyśmy, a teraz idziemy to po prostu trawami. No bo może to będzie pieska wygodniej iść niż po kamieniach. Maja ciągle w jakieś krzaki lata i jeszcze Sonia ją chce naśladować. Nie, teraz Sonia już w porządku sobie biega. Przeszło jej, ale właściwie to już któryś raz się powtórzyło. To skurcze. To nie tak, że tylko dzisiaj na spacerze. O, Maja tam chce iść w krzaki. Chyba czuje jakąś zwierzynę dziką. Bażanty. Sonia teraz znowu ma na głowie w babie lata. Jaka Maja zaciekawiona. Pokażę wam, bo tutaj zawsze taki ładny był widoczek. Bo zeszłyśmy znowu z tej dróżki. Potem znowu szliśmy tą drogą, ale teraz zeszliśmy i tu jeszcze wam nagram. Chociaż nie wiem, czy to był ten ładny widok, czy tam dalej nie było.
O, Maja idzie ze mną. Nie wiem, czy to chociaż mokro nie jest. O, tu widać, jak blisko rzeki jesteśmy. Chodź, Majeczka, żeby Sonia nam się nie zgubiła. Tam Soniusia jest. I tu jeszcze zobaczymy, co jest. Spójrzcie, jak Soniusia do mnie leci. No cześć, chodźcie, chodźcie pieski. Bo chciałam im tutaj zdjęcie zrobić. O, tu jest chyba ten ładny widok. To co spada, <laughs> nie wiem, czy to widać na kamerze, to są liście. O, Maja, widzę tu do mnie. Przyszła Sonia, uciekła, ale tam gdzieś moja siostra jest, więc myślę, że Sonia poleciała do niej po prostu, a nie, że uciekła ze spaceru. Tu mamy tak blisko rzekę, zobaczcie. Tutaj chciałam wam pokazać ten widoczek. Maja, czekaj, chodź tutaj. Sonia, chodź! Chodź, Sonia! I już będziemy wracać ze spaceru. Spacer był, przynajmniej jak na razie, bardzo udany. Doszliśmy bardzo daleko.
Sonia jeszcze nie uciekła.
Więc jeszcze właściwie cała droga w tą stronę przed nami, więc też nie wiemy, czy wszystko będzie też dobrze. Sonia na przykład rzeczywiście nie będzie chciała uciekać, bo Sonia, jak widzicie, cały spacerek jest spuszczona. Ale już idziemy do domu. Idę do piwnicy. Zaraz wam powiem po co. Potrzebuję właśnie poszukać ubranka dla pieska mojej cioci, bo moja ciocia ma od jakiegoś czasu właśnie Jorka i nie ma dla niego ubranek, a na niego potrzebny jest jakiś mały rozmiar, więc może znajdzie coś jeszcze po Soni albo po Mai jakieś ubranka. I gdzieś mam to w piwnicy, te, które ja już nie potrzebuję, kiedyś odłożyłam. I też jeszcze po jedną rzecz idziemy.
O, to jest ciemno, nie wiem, czy w ogóle coś widzicie. Ale jeszcze będę chciała poszukać dekoracji na Halloween, bo też mam w piwnicy. I już tutaj jesteśmy. Zaraz przy piwnicy i zaraz będziemy szukać. I znalazłam pudełko z dekoracjami. Tylko nie wiem jeszcze, co stąd zabiera, a co nie. Bo zapomniałam, że mam takiego pająka. I tego kościotrupa.
No tam jest sprawa.
Co?
Już znalazłam halloweenowy.
Tutaj pieskowi damy halloweenowe.
Majka włoży na Halloweena.
Przyświecę sobie trochę tym duszkiem, bo jest ciemno w piwnicy. I tu już trochę rzeczy znalazłam i halloweenowych. I też ubranka. Kilka. Znaczy kilka ubranek. O, tu jeszcze takie dam dla pieska. I też trochę dekoracji. I już świnka ma czyste mebelki. Się uprałam i w pralce legowisko i materacyk już czyściutki i jeszcze kocyk też ma już czysty. Że tutaj jej włożę świeży, czyściutki materacyk. Tak, tu ma jeszcze mniszek lekarski, bo dostała troszkę. Teraz przygotowałam wybieg dla mojej szyneczki tutaj na łóżku, bo powiem Wam, że ostatnio nie chce mi się rozkładać dla niej wybiegu tego Strixi, którego mam, tego kojca właściwie, bo no tak naprawdę jak nie mam za bardzo czasu, to jednak trzeba ten wybieg rozłożyć. Wiadomo, że zajmuje to naprawdę kilka minut, ale prościej jest wyjąć świnkę, położyć na łóżku, żeby sobie chodziła tutaj i mniej na tym właściwie tracę czasu i mogę to zrobić właściwie szybciej. No i tak ostatnio też robię, że tutaj ją wyjmuję na łóżku, żeby sobie chodziła, bo właściwie to łóżko jest wielkości tego wybiegu, więc wychodzi na to samo z tym tylko, że muszę tutaj położyć jakiś kocyk, żeby na przykład nie nasikała. No i tu oczywiście, jak widzicie, też jej położyłam miseczkę i ma tu granulki karmy.
No bo chciałabym, żeby świnka kojarzyła sobie przyjemnie wybiegi. No a oczywiście co świnka lubi najbardziej, no to jeść. Więc tutaj na wybiegu jej daję jedzonko. Ja mam wrażenie, że trochę traci mój aparat ostrość. Nie wiem, czy mi się to wydaje, czy nie. Ej, Melcia, ale nie gryź mi łóżka. Co to ma być tutaj? Chodź. Mela. Tutaj, tutaj. Co to ma być za gryzienie łóżka? Tu chodź. Dzisiaj kąpiemy Maję. To oczywiście mam dla niej ręczniki. Ja mam dla niej taki szampon. Już raz była w nim kąpana. Maja, nie uciekaj z wanny.
Się coś zawiesiło, chyba za rękę za mokrą miałam. Co?
Teraz będziemy spłukiwać też Maję.
Tu sobie usiądź. Czekaj, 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 czekaj. Teraz drugi ręczniczek, bo ten mokry już. Pokaż jeszcze, jakie zwierzątko piękne. Tak, pokaż się.
Tak, Maja, jak widać, co robi. Tutaj całe łóżko. Oni tak zawsze po kąpieli. Tak, pod główki wszystkie pozrzucała. Tak, jeszcze pogryzie narzutę.
Co? No chodź tutaj. Teraz będę dawać kolację śwince i dam jej karmę Versele-Laga Complete troszkę oraz wymieszam to z karmą dla świnek juniorów. Tak, tu słyszycie, szyneczka oczywiście już piszczy. Już Wam pokazuję. Tak wygląda kolacja dla Meli. Już masz, Melcia. Jedz sobie. A ja chciałabym też już kończyć ten filmik. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.